Witam w prezentacji i montażu dziesiątego numeru Stara dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. W tym numerze otrzymujemy felgę zewnętrzną, kołpak piasty, dźwignię wybieraka biegów, dźwignię reduktora, sprężarkę klimatyzatora, dwa pierścienie do podnoszenia, przewód wylotowy oleju sprężarki powietrza, zawór powietrza, górny łącznik, płytkę montażową filtra paliwa, dwa długie drążki wybieraka L i P, koło łącznika, przewód dopływowy oleju sprężarki powietrza, pokrywę filtra paliwa, mocowanie filtra paliwa, stworzeń łączący i śrubki.
W tym numerze do felgi zewnętrznej przymocowaliśmy zawór powietrza, otrzymaliśmy kołpak piasty, do silnika i skrzyni biegów przymocowaliśmy dwa wybieraki, przewody, sprężarkę klimatyzatora, filtr paliwa i drobne elementy. Po montażu części z dziesięciu numerów mamy zmontowane górną i boczne części z kierunkowskazami i reflektorami karoserii, przednią część z grillem, dolną kratkę chłodnicy, przedni zderzak, silnik, uchwyty, hak z łańcuchem, kierownicę, koło i części felgi drugiego koła.
Numer dziesiąty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części, ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazany silnik po montażu. Star w służbie Milicji Obywatelskiej i Policji. Pojazdy Star były często wykorzystywane w służbie Milicji Obywatelskiej, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Państwowej Policji. Jednym z wielu dostosowanych do służby w resortach siłowych pojazdów był Star dwieście. Świetlica czy dyskoteka. Star dwieście W T lub dwieście czterdzieści cztery W T został zaadaptowany przez Sanocką Fabrykę Autobusów Autosan do przewozu osiemnastu funkcjonariuszy zmotoryzowanych odwodów Milicji Obywatelskiej ZOMO. Znany jako świetlica lub dyskoteka pojazd wykorzystywany był przy tłumieniu strajków i manifestacji. Po przemianach ustrojowych policja używała go do końca lat dziewięćdziesiątych, na przykład przy tłumieniu zamieszek po meczach piłki nożnej czy na koncertach. W kabinie samochodu były uchwyty na tarcze, hełmy, a nawet broń. Pojazd przewoził także zasobniki na pałki i gaz łzawiący. Milicyjny, a potem policyjny Star dwieście był wersją szosową, a Star dwieście czterdzieści cztery wersją terenową z napędem na cztery koła. Samochody te malowano na niebiesko z białymi elementami i napisami. Do tego dochodziły koguty, sygnały dźwiękowe, megafony oraz okratowanie okien zabezpieczające przed wybiciem szyb na przykład kamieniami. W służbie ZOMO i W O P. Stary wypadowo-taktyczny W T był pojazdem specjalistycznym. Prasowa premiera samochodów wypadowych dla ZOMO miała miejsce już w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w tygodniku Motor. Upłynęło jednak dobrych kilka lat, zanim pojazdy te szerzej upowszechniły się w milicji. Pierwsza notka prasowa mówi, że samochód ma wygodną kabinę dla dwudziestu osób oraz wieżyczkę do prowadzenia obserwacji i wykonywania zdjęć. Stara W T produkowano w fabryce samochodów specjalizowanych Polmoszyn S H L w Kielcach dla potrzeb ZOMO oraz dla Wojsk Ochrony Pogranicza W O P. Pojazdy tego typu służyły do przewozu plutonów ZOMO z pełnym wyposażeniem. W jednym samochodzie znajdowało się miejsce dla osiemnastu osób i dwóch członków załogi pojazdu. Po likwidacji W O P stare dwieście W T znalazły się w służbie Straży Granicznej i innych służbach mundurowych.
Mamy zdjęcie Hydromila jeden. Hydromil jeden. Jeden z najbardziej znanych samochodów milicyjnych to tak zwane hydromile z serii pierwszej. Były to pojazdy budowane na podwoziu Stara, służące do tłumienia zamieszek, zwane też popularnie polewaczkami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w trakcie zamieszek w Nowej Hucie po raz pierwszy w P R L u użyto armatek wodnych. Zostały one wyprodukowane przez niemiecką firmę I F A, a w Polsce oznaczono jako pojazd specjalny G pięć P S G pięć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wycofano je jednak z użytkowania i zastąpiono polskimi armatkami wodnymi skonstruowanymi na podwoziu Stara. Nadano im nazwę Hydromil jeden. Mamy zdjęcie Starów dwieście W T wypełnionych funkcjonariuszami ZOMO, pilnujące, by nie doszło do zamieszek w dniu pogrzebu księdza Jerzego Popiełuszki. Warszawa, trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Mamy zdjęcie Stara dwieście W T jako eksponat w Europejskim Centrum Solidarności. Kenworth. Mamy zdjęcie Kenwortha W dziewięćset, to chyba najlepszy symbol amerykańskiego transportu drogowego. Tu z naczepą na Motor Show Poznań dwa tysiące szesnaście. Telewizyjny celebryta. K sto zasłynął także z występów w filmach i serialach. Jednym z nich był film Hillballin', polskie Gangsterzy z Szos z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, który prezentował walkę niezależnych kierowców właścicieli z dużym prywatnym przedsiębiorstwem transportowym. W filmie główne role zagrali Peter Fonda oraz znany z filmu Mistrza Kierownicy Ucieka Jerry Red. K sto wystąpił także w serialu komediowym B J and the Bear, opowiadającym o kierowcy Billym Joe B McKayu, który podróżuje biało-czerwonym Kemptonem K sto ze swoim najlepszym przyjacielem, sympatycznym szympansem Bearem. Mamy fotografię reklamową Kenwortha K sto z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli koło, pompa wody, koła pasowe, wału korbowego, sprężarki, alternatora, pompy wody. Paski sprężarki, paski główne. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.